Always remember a fallen soldier. Always remember fathers and sons at war. Always remember a fallen soldier. Always remember buried in his story.
Moi szanowni
królewscy paladyni, obywatele,
moje dziewczyny cholerny dupek.
i Z prawdziwą przyjemnością przedstawiam wam
Dupę Lorda Hagena.
Nie budź go.
Co?
Niech śpi. Tak będzie najlepiej dla Ten koleś jest nieprzewidywalny.
Lorda Hagena.
Niedawno zabił gościa, który go obudził.
Nie ma lekko. Budzimy śpiocha.
Śniący! Zbudź się!
Po co mnie obudziłeś?
Mogę wylizać
Daj spokój.
garnek?
Jeśli chcesz Pogadaj z...
Wylizać garnek? Z Lordem Hagenem. Dzięki za pomoc.
Chwila. Ja ciebie znam. To ty ciągle żebrałeś u mnie o...
Potrawkę z chrząszcza a la snaf, z ryżem i grzybami.
Jeszcze w Górniczej Dolinie.
Jak leci?
Założę się, że lubisz sobie dobrze podjeść. Opracowałem właśnie nowy przepis.
Udziec
Gomeza.
A la snaf, z ryżem i
owieczkami.
Chcesz, żebym się pożygał? Tak.
Twoje zakryje ciemność, a
owce
twoja babcia
zniknie w zaświatach.
Dobrze już, dobrze.
Ale gdzie znajdę kościół?